Nie było to proste, żeby to wszystko poustawiać. Cześć, serdecznie witamy. Dziewczyny, dwa słowa o sobie. Kasia?
Kasia, jejku, miłośniczka Thermomixa, gotowania. Dlaczego? Dlatego, że poznaję cudownych ludzi i wszystkich Was pozdrawiam. Super.
Małgosia?
Cześć, Gośka w zespole Ali od jakiegoś czasu.
O, prawie od początku.
Prawie od początku, tak, słuchajcie.
Mam tą ogromną przyjemność.
Tak, ostatnio dieta keto u mnie jest ćwiczona, także zapraszam w tym temacie.
Małgosia wyszczuplała, wysmuklała, pięknie wygląda, trzeba ją przepytywać. Iwonka?
Cześć, dzień dobry. Ojej, my przygodę swoją mamy od ponad 2 lat. No i myślę, że ta przygoda będzie trwać o wiele, wiele dłużej. Dzisiaj mamy dużo, dużo pyszności fajnych. Co będziemy robić, to za chwilę się dowiecie.
Opowiemy Wam wszystko, co przygotowaliśmy. Iwonka to jest ociepanie gotowanie, Małgosia to jest termo.
Termomruczki.
Kasia jest Kasia Pabińska-Rychlik.
Tak jest.
Aga?
I cześć, jeszcze ja, Thermomix w naszym domu. No w sumie ja też już trochę pracuję, 2-3 lata mi będzie, trochę minęło, ale super, fajnie, że dołączyłam do tej właśnie grupy.
Jestem przeszczęśliwa, to jest creme de la creme mojej grupy. Jest nas dużo, ale niedziela rano to jest czas dla rodziny. Dziewczyny, które przyszły, to są moje ostoje. Jeszcze pytanko jedno, czy nas widać i słychać, bo tak pojechałyśmy na szybciutko, ale chyba jest okej. Trochę mamy problem, żeby czytać komentarze, więc odpowiemy później.
Alu, czy ja mogę jeszcze wskoczyć w słówko?
Jasne.
Posłuchajcie, nas jest tutaj tyle, ale zawsze może być więcej. Także jak ktoś ma chęć przystąpienia do naszego zespołu, to zapraszamy oczywiście.
Szczególnie, że teraz mamy fajny program dla nowych przedstawicieli i w naszej grupie zrobiło się miejsce, dlatego że część osób przychodzi tylko do Vorwerka po to, żeby wykonać swój program na start i zdobyć sobie Thermomixa. Dlatego zrobiły nam się wolne moce przerobowe i z przyjemnością przyjmiemy nowe osoby, żeby pomóc Wam wypracować swojego Thermomixa. Program jest naprawdę super, pytajcie nas o to w komentarzach. Naszykowałyśmy dzisiaj sporo jedzenia, nie tknęłyśmy jeszcze nic, żeby było ładnie.
A ciężko było się powstrzymać.
Tak, ciężko było się powstrzymać, ale dałyśmy radę. Będziemy inspirować.
Biorąc pod uwagę, że jesteśmy na oknie żywieniowym.
Tak, jesteśmy na balkonie, na dachu i jeszcze jesteśmy na oknie żywieniowym.
Tak jest.
Balkon, okno, wszystko składa się w całość.
8 na 16.
Tak jest.
Mamy kilka osób obserwujących, ale kompletnie nie widzimy żadnych komentarzy.
Tak, próbowałam tutaj zobaczyć, ale słuchajcie, nie widzę. Nic nie widzę. Ale wyślę serducho.
Zaczniemy od przedstawienia naszych potraw. Małgosiu, opowiedz, co ty zrobiłaś, a ja spróbuję przybliżyć.
Dobrze. Słuchajcie, jeszcze tylko chciałam powiedzieć, żebyście udostępniali, prawda?
Tak, udostępniajcie, tak, poczekaj, jeszcze zrobimy taki PR, bo oczywiście potrzebujemy waszej pomocy, żeby nasze zasięgi się polepszyły, dlatego poprosimy o udostępnianie, o lajkowanie i komentarze, a my w zamian za to przekażemy mnóstwo inspiracji.
Serducha i udostępnienia.
Ale serduszek nie widać, ale serduszek nie widać żadnych.
A nawet przyjedziemy... Słuchaj, słuchajcie, ja już wysyłam.
Jest opóźnienie.
A nawet przyjedziemy na prezentację i wam to ugotujemy.
Tak, jeżeli chodzi o prezentację, to wiecie, że my jesteśmy ambasadorami Thermomixa i nasza praca polega na tym, żeby pokazywać ten sprzęcior, bo sprzęcior zmienia życie, zdecydowanie. Kasia, zmienił ci życie?
Tak. Oj, 5 lat temu.
Kasia, jak zobaczyła pierwszy raz Thermomixa, pokazałam jej go, to powiedziała, jak mogłaś mnie tak na długo zostawić bez tego sprzętu? Miała pretensje, że tak późno się nią zajęłam.
Tak.
Małgosiu, opowiadaj.
Słuchajcie, to jest sałatka 10-minutówka z czerwonej kapusty. Czerwona kapusta, jabłko, cebulka, takie dosyć tradycyjne, standardowe składniki, aczkolwiek jest tam właśnie gorgonzola i według przepisu powinna być figa, ponieważ nie miałam, więc dałam daktyla.
I gorgonzola.
Myślę, że to też spełni swoją funkcję. No i generalnie przepisy są od tego, żeby je czasami zmienić, jeżeli brakuje nam jakichś przepisów. Także zaraz zobaczymy, jak to wyszło.
Poprosimy, jeżeli chcecie przepisy podlinkowane, wyślijcie mi w prywatnej wiadomości swój adres e-mail, a ja wszystko podlinkuję. Aguś, opowiedz, co ty zrobiłaś?
U mnie śniadanie na słodko raczej. Owsianka daktylowa. Uważam, że wszystkie rodzaje owsianek z Thermomixa są świetne pod tym względem, że nastawiamy, wrzucamy wszystkie składniki, nastawiamy, Thermomix za nas to gotuje, miesza, a my od tego możemy odejść na spokojnie i się rano ogarnąć.
Biegać po domu.
Więc tak, dokładnie, owsianka się nie przypali, na koniec zadzwoni, jak skończy i śniadanie będzie na nas czekało. Do tego mam jeszcze batoniki czekoladowo-orzechowe.
Pięknie wyglądają.
Wyglądają po prostu jak 1 milion.
A jest tam cukier?
Obłędnie.
Super.
Jest, wydaje mi się, że tam był miód. Tak, to był miód do sklejenia tego wszystkiego.
Aga pięknie zapakowała, zobaczcie.
Tak, to jest świetny.
Aga jest naszą dużą artystyczną, słuchajcie. Wszystkie super zdjęcia.
Ja myślę, że ten baton w sklepie kosztuje specjalnie sobie Myślę spokojnie z 15 zł.
Ja tak to samo chciałam powiedzieć.
Tak, dokładnie, ale on tutaj tej chemii nie ma, którą byśmy w sklepie niestety otrzymali i uważam, że taki baton to też jest fajny dodatek do śniadaniówki dla dzieci, do szkoły, na taką słodką przekąskę.
Co najmniej 15 zł. Mhm. Dla dzieci, tak.
I jeszcze jedna słodka propozycja, masło, nie masło, przepraszam, krem czekoladowo-orzechowy, czyli po prostu Nutella. Nutella nasza, wykonana w domu, znowu bez dodatkowej chemii, również ją bardzo Wam polecam.
Pachnie czekoladą, pachnie nutellą. Jeżeli
Kasia tylko wąchać może.
chodzi o klasyczną nutellę, to ona naprawdę...
Kasia też jest na keto.
Kasia też jest na keto i
I z wielkimi super rezultatami.
Kasia jest naszym przykładem, że można naprawdę ujarzmić wagę. I jeżeli chcecie zobaczyć, jeżeli chcecie usłyszeć Kaśkę w akcji, zapraszajcie ją na prezentację, pokaże Thermomixa, a przy okazji opowie o swoich wyczynach. Kasia, ile ci się udało już?
A mam tak naprawdę powiedzieć?
Tak, powiedz naprawdę.
25 kilo.
Wow!
Brawo, Kasia.
Ale
I jakby co naprawdę widać, że schudła.
<laughs> Jakby ktoś nie widział, to my potwierdzamy.
Pyta o to cały czas.
Kasia, opowiedz o twoim chlebku ketowym,
tak, to jest, ja bardziej jestem na diecie niskowęglowodanowej niż na keto, ponieważ w mojej diecie jest bardzo dużo warzyw, a dieta keto też są warzywa, ale w dużym ograniczeniu. Słuchajcie, to jest chleb twarogowy z przepisu z Cookidoo. Bazą jest właśnie twaróg. I to, co zamieniłam, to, bo ja używam wszystkie tłuste raczej produkty, to, co zamieniłam, to tak, zdrowe, to zrobiłam zamiast chudego sera, który jest w przepisie, to dałam tłusty twaróg.
ale zdrowe tłuszcze.
Są tam pestki, jest siemię lniane, jest otręby owsiane, także naprawdę polecam, bo chleb jest rewelacyjny. Ja jem jedną kromkę dziennie, w związku z tym ten chleb, ja się tu podzielę z wszystkimi, bo ten chleb by mi starczył na 2 tygodnie.
A myślisz, że można to zamrozić? Myślę, że tak.
Myślę, że można, tak, pokroić jako kromeczki i potem sobie odmrażać, tak, tak.
I później sobie wyciągać po trochu.
Ale absolutnie brakuje mi tego chleba czasami.
Iwonka, wracaj tu do nas, opowiesz, co ugotowałaś.
Czasami mi brakuje tego chleba w diecie, w związku z tym absolutnie sobie pozwalam na taką rozpustę, ale niskowęglowodanową.
Teraz jest czas dla Iwonki.
Bonjour. Z ciasta francuskiego świetne paluchy. Tutaj w przepisie była jeszcze szynka, ale w związku z tym, że generalnie nie mamy nic mięsnego, to po prostu ten produkt pominęłam. W środku jest ser oraz suszone pomidory. Wszystko ładnie splecione, sklejone.
Szybko to się robi?
Bardzo szybko. Byłam zaskoczona, zrobiłam dzisiaj to wszystko rano, a i tak zdążyłam spokojnie dwie rzeczy zrobić w 50 minut, więc super.
A tu jest szałwia.
Szałwia jest udekorowana, to jest
Tak.
A to tylko dekoracja, szałwię.
szałwia. Dekoracja.
<laughs> Szałwia jest z mojego ogrodu. Iwonka, jeszcze jest pasta.
Tak, znaczy generalnie te paluchy polecam Wam na wszystkie okazje, bo i można spakować jako przekąskę i w ogóle na imprezę i spotkania towarzyskie genialne. W ogóle pierwszy raz to dzisiaj robiłam, więc jestem bardzo miło zaskoczona. No i klasyk śniadaniowy, pasta jajeczna, tutaj akurat wersja z awokado.
Mhm.
To jest bardzo fajny, prosty przepis, dosłownie cebulka dymka, jajka, awokado, trochę soli, pieprzu i voila.
Dobra,
Pysznie. Te paluchy również polecam, słuchajcie.
to teraz moje pieczywko. Ja przyniosłam chleb, jak on się nazywa? Chrupkie pieczywo. I również jest pod niskowęglowodanową, dlatego że mamy dużo ziaren, odrobinę mąki żytniej razowej i to wszystko jest upieczone. Fajna rzecz, już żeśmy próbowały, prawda, Kasiu?
Tak, tak.
I to też jest niskowęglowodanowo, także wysmuklamy się. To jest jedna rzecz. Przyniosłam też, wezmę może jeden słoik, przyniosłam jedna curry, takie, tak, z kaszą bulgur.
Aha, z kaszą.
Podlinkujemy, wyślemy Wam przepisy, napiszcie w mailu, napiszcie w wiadomości prywatnej adres maila.
W komentarzu.
Curry jest super, dlatego że jest w ogóle bez mięsa, jest cieciorka, przepięknie pachniało, jak to robiłam, sos jest fajny i też jest fajna forma, bo można w takim słoiku zakręcić go i podać sobie śniadanie albo lunch w pracy,
Albo dzieciom do szkoły, słuchajcie.
albo dzieciom do szkoły. No i przygotowałam też taki deser niskowęglowodanowy. Jest tutaj krem z mascarpone, śmietany i gorzkiej czekolady.
Om nom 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 nom.
Ale wiecie dlaczego?
Prawie można, prawie można, Kasia.
Minęło mi 6 lat w Vorwerku. Niech żyję ja!
Wow, brawo.
Więc taki niby tort ketowy. Zaraz będziemy tą tartę próbować. Chciałam jeszcze, ponieważ jesteśmy grupą forwerkową, chciałam jeszcze dwa zdania o, już jestem cała w czekoladzie, dwa zdania o naszej ofercie. Kasia, powiedz, co jest dodatkiem do zakupu Thermomixa teraz.
Odkurzacz.
Przepytam ją, czy wie.
Odkurzacz Kobold.
Jest to malutki odkurzacz, miałam go wziąć oczywiście na dach, zapomniałam, ale nagrałam rolkę, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, to zapraszam. Kasia, a ty masz kobolda?
Nie mam.
Nie masz.
Nie.
No to ona nie opowie, ja opowiem.
Nie.
Przede wszystkim fajna rzecz, dlatego że jest pod ręką, zawsze może w kuchni pomóc przy rozsypanych jakichś okruchach. Jak wsypujemy do Thermomixa, to czasami się mąka rozsypie, fajnie można to połapać, jest to akumulatorowy odkurzacz, więc od czasu do czasu go podładujemy i świetnie działa. Łapie też tym komary i muchy, które mi przeszkadzają w kuchni. Aga, opowiedz, co może dostać klient za polecenie.
Klient za polecenie uważam, że ma dosyć taką bogatą ofertę w naszym katalogu prezentów. Jest tam również między innymi voucher na nakładkę krojącą, która niestety nie jest dostępna w sklepie internetowym, ale dla osób polecających ona jak najbardziej jest na już.
Tak, i to jest sposób, żeby sobie załatwić tańszą nakładkę krojącą, a jednocześnie pomóc nam poprzez zaproszenie nas na spotkanie z Thermomixem. Nasze spotkanie jest zawsze, Iwonka, bez zobowiązań, a jest super.
O, tak, oczywiście. A poza tym możecie jeść zdrowo, szybko, poznać fantastycznych ludzi, uczyć się nowych rzeczy, rozwijać kompetencje nie tylko, bym powiedziała, żywieniowe, ale też oczywiście rozwijać się personalnie, z takimi ludźmi zwłaszcza.
Tak, więc mamy dwa sposoby na zdobycie Thermomixa. Albo go kupić, albo przyjść do nas i sobie go po prostu w programie na start wypracować. Serdecznie zapraszamy do jednego i drugiego, bo Thermomix jest urządzeniem, który jest wart grzechu i po co dziewczyny stać w tej kuchni i możemy sobie wrzucić wszystko do Thermomixa i najspokojniej w świecie poczytać książkę.
Oj, wart, oj, wart.
Co robicie, jak się gotuje?
Ja sprzątam.
No.
<laughs>
Ja opiekuję się wnukami.
Liczyłam na odpowiedź bardziej. A ty, Małgosia?
Ja się relaksuję. Ja w ogóle... Tak, ja bardzo lubię, jak ktoś za mnie coś robi, a szczególnie, słuchajcie, w Thermomixie powiem szczerze, ja generalnie nie lubię brudzić rąk i po prostu tak to lubię, że Thermomix za mnie wszystko robi. Wczoraj na przykład robiłam, bo nie zawsze muszą to być potrawy, które się gotuje w Thermomixie. Thermomix może też pomóc w przygotowaniu jakichś potraw. Wczoraj robiłam faszerowane papryki z mięsem, więc Thermomix mi wymieszał to mięso. Coś, czego nienawidzę naprawdę robić, mieszania mięsa. Także <laughs> lubię, mi się to udaje.
Małgosia nie lubi się ubrudzić.
Ja też nie lubię. Marlena Gajowiecka, cześć kochana, brakuje nam ciebie.
Brakuje nam, Marlenka, ciebie przychodź.
Już dzidziunio odrosło, czas się pojawić.
Tak.
Czas do nas wrócić, moja droga.
Możesz być dzieckiem, u nas wszystkie to zrozumiemy.
Tak, u nas dzieci też bywają na spotkaniach.
Nasze kompetencje babcine też mogą się sprawdzić
Psy nawet bywają.
Będziemy powolutku kończyć, ponieważ inspirujemy, ale też dzisiaj mamy swoje spotkanie, więc będziemy socializing przeprowadzać i
i celebrować.
I celebrować jest tam.
celebrować. Tak, 6 lat. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do obserwowania nas w social mediach. Jesteśmy po to, żeby inspirować. Jeżeli już macie Thermomixa i broń Boże, nie korzystacie z niego, wołajcie nas.
Tak, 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 koniecznie.
Wróci energia, wróci zachwyt tym urządzeniem.
Absolutnie nie może stać na blacie nieużywany. Trzeba z niego korzystać, bo to jest super urządzenie. Zapraszamy do naszego zespołu. Jest mnóstwo informacji, które chcemy Wam przekazać, więc odzywajcie się do nas. Dziękujemy pięknie. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy.
Zapraszamy na prezentację, odzywajcie się.
Zapraszamy do nas, do zespołu z najlepszą szefową ever.
True.
6 lat, 6 lat.
I jestem z Alą ponad 5, także wiem, co mówię.
Doświadczenie.
Tak, Kasia była prawie pierwszym członkiem mojego zespołu. Dobra, teraz spróbujemy to powyłączać i zaczynamy
Jeść!
Smacznego!
śniadanie. Do zobaczenia.
Pa! Życzę nam smacznego.